Czołem, czołem, Kromka z Rosołem, witajcie moi mili w kolejnym materiale na kanale, w kolejnym odcinku z Apex Legends, a dzisiaj, moi drodzy, poza tym, że dowiecie się, czy któraś dziewczyna w podstawówce mnie podrywała, albo co zrobiłem z koleżanką, która mi się podobała. Tak, wiem, dziwne rozpoczęcie filmu, ale chcę was jakoś zachęcić do pozostania do końca. Chciałem wam również pokazać nową miejscówkę, czyli Crypto Town Takeover. Doskonale wiemy, że cała mapa w Apex Legends cały czas praktycznie ewoluuje, a Crypto Town jest właśnie jednym z takich nowych miejsc, które w grze się pojawiło. Także moi drodzy, jak zawsze zachęcam do zostawienia łapki w górę, a teraz zapraszam was pod ten wielki, ogromny sygnalizator, talerz, cokolwiek to jest, a widać to praktycznie z całej mapy, jeżeli jeszcze nie wiecie, w jaki sposób się tam dostać. I oczywiście to, co możecie tam zrobić, nie wymaga od was bezpośrednio posiadania samego krypto, ale musicie wiedzieć, że wraz z kolejnym sezonem, który został dodany, krypto ma swój fajny easter egg, a w zasadzie nie jeden, tylko z tego, co chyba kojarzę nawet parę, ale do zrobienia tego easter egga potrzebujecie właśnie drona krypto. Ja osobiście nie potrafiłem zrobić tego samemu, także śmiało próbujcie, może uda się właśnie wam. Jeżeli natomiast udacie się do Crypto Town, zobaczycie wielką mapę interaktywną, holograficzną trzy D, jak zwał, tak zwał. I wystarczy, że podejdziecie sobie do właśnie tego panelu, klikniecie guzik aktywacji, tak samo jak chociażby przy tych miejscach ładowania naszych umiejętności specjalnych, które również są rozsiane po całej mapie. I waszym pięknym oczom ukaże się mapa, na której pokażą się wszyscy wasi wrogowie z bardzo dużą dokładnością. Do tego na samej mapie będziecie mogli też zobaczyć, gdzie kolejna strefa będzie się zamykała, także jeżeli gdzieś mniej więcej w tej okolicy na samym początku będziecie lądować, koniecznie się tam udajcie, bo i sam lód, same rzeczy, same bronie, karabiny, pancerze są również tego wyższego tieru. A teraz, moi drodzy, zapraszam was na Gameplay Live. Miłego oglądania.
Co za piosenka?
Żadna tak senuce.
Wymyśliłeś przed chwilą, na biegu.
No, no, mordeczka.
Jak byś ją nazwał?
Ja jestem bardzo wrażliwym mężczyzną. Dużo grałem kiedyś na gitarze, komponowałem pieśni.
Amunicja do strzelby tutaj.
Wiesz, mordo, no.
Skomponowałeś kiedyś jakąś swoją piosenkę?
No, kochany, no. To już...
A czy ty by... A grałeś kiedyś pod oknem na przykład jakieś ballady?
Nie, nie, nie grałem.
Nie?
Ale kupiłem kiedyś yy, truskawki, wziąłem je do szkoły i myślałem, że będzie romantycznie. Powiedziałem dziewczynie, która mi się podoba, że ma iść ze mną do szatni i je ze mną truskawki, nie? I poszliśmy.
I zje... A ja patrzę, zjedliście, i zjedliście truskawki?
Było, no tak, tylko popełniłem błąd, bo nie wymyłem tych truskawek w sensie wcześniej.
Pierścień tuż, tuż. dziesięć sekund.
<laughs> Kurwa, zapomniałem.
<laughs>
Nie wiem, no.
A tam no, a jak, jak, jakie to było? Ile, jak miałeś lat wtedy?
To była ostatnia klasa podstawówki chyba.
A to wiesz, to wtedy to kurde.
No, no.
Z piaskiem nawet było dobre.
A miałeś tak kiedyś, że na przykład walczyła o ciebie kobieta, albo kobiety o ciebie walczyły?
Tak.
Ja miałem raz w podstawówce, że się w kiblu biły o mnie przed dyskoteką szkolną.
Na przykład kiedyś ja miałem y, tak, że na przykład w podstawówce dostałem dwa listy w teczce i było do, tak do zaznaczenia, czy chcę być chłopakiem tej albo tej.
O. A wiem. Jezu, a pamię... Kurde, nie wiem, czy jeszcze za twoich czasów było coś takiego jak złote myśli. Mieliście złote myśli, czy nie?
Ale to nie wiem, co to jest chyba.
Kuźwa, no chłopie. To były takie książeczki w formach, w formie pamiętnika, że jeśli ty miałeś złote myśli, to na pierwszej stronie dawałeś, nie wiem, na przykład pięćdziesiąt pytań i ktoś odpowiadał na te pytania, nie?
A, a, to wiem. Dobra, to wiem. No, to wiem, to wiem.
I ja kiedyś napisałem, bo było pytanie, kto ci się podoba najbardziej w klasie. I ja odpisałem, bo to była taka Martyna, właścicielka tego pamiętnika. Ale potem zamazałem korektorem i zrobiłem szlaczek, bo się jednak wstydziłem.
Ej, tu są ludzie.
No wiem właśnie.
Jestem pod ostrzałem.
Otwórz! Kurwa!
Przeładowuję.
Monia?
Na górze.
Muszę trochę podładować osłonę.
Uwaga. Ty, on ma złoty. Chodź tu.
Chodź tu, Drał, chodź tu.
Dawaj, uważaj, bo tu będziesz przycisnął. O kurde. Daj Roberta na mnie. Tu jest gościu na blisko.
Będzie dobrze. Jestem pod ostrzałem.
Super.
Przeładowuję. Chwila. To tylko draśnięcie.
Podnosi.
Muszę trochę podładować osłony.
Klucz do skarbca jakiś.
Tu uciekł gdzieś gościu.
Podleczyć cię?
A no, jakbyś miał Roberta.
Mam, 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 to chodź, chodź do mnie. Tu masz jeszcze ciężką amunicję.
Ciężka amunicja, tutaj!
To ja czekaj, jeszcze przejdę, tak? On uciekł gdzieś tutaj w ogóle. Dobra, jestem, jestem, jestem.
Dron leczący aktywowany.
O, o, o. Tam jest wariacik. osiemdziesiąt pięć dostał. On, proszę państwa, to jest obity jak papierówka.
Ładuję osłony.
Tam myślę, że możemy go przycisnąć.
Leci granat odłamkowy. Rzucam gwiazdę energetyczną.
Gdzieś uciekł.
W tamtą stronę uciekł gdzieś.
O kurde, za nami.
Jestem pod ostrzałem. Przeciwnik, tam!
O kurde. Chodźcie, chodźcie, chodźcie do środka, chodźcie do środka.
Strefę mamy jakby co.
Dobra, jeden leży.
Oznacz mi ich tak bardziej precyzyjnie. A tam są, dobra.
Znaczy jeden jest, jeden jest tutaj na pewno, nie?
Wróg do widzenia.
Chodźcie do środka, chodźcie do środka, chodźcie do środka.
Obity?
Leży. Leży.
Leci granat termitowy. Rzucam granat termitowy.
Dobra, dobity. Mania, chodź, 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 chodź na dół, chodź.
Na górze?
Ta. Jest tutaj.
Jesteśmy wewnątrz pierścienia.
Ja idę po Monię.
Wróg leży.
Okej, okej.
Przeładowuję.
On ma złoty ten. Muszę go dobić.
Bije, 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 bije. Dobra, wyszedł, wyszedł.
Chodź Monia na dół.
Dron leczący aktywowany. Leci zrzut zaopatrzenia. Przyda się porządny sprzęt.
Kurde, nie mam w ogóle lekkiej. Macie jakąś lekką?
Tak, tak. Rzucam ci. A wziąłeś od niego? Tutaj.
E, no wziąłem od niego e, ten... E, pancerz złoty. Tylko.
Yy, podlećcie się, bo nie macie ten. Monia.
Muszę się trochę połatać.
Tylko shielda sobie bierzcie.
Ja kurde nie wiem, czym go naładować w sumie.
E, ja mam, ja, ja mam pełną, ja mam pełną jakby co.
Yy, tutaj jest ten. Możemy iść pozlutować. I cyk.
I... O.
Możemy wypatrywać.
I ja sobie jem tutaj Andruta.
O.
O.
Mm, tak.
<laughs>
Powiem, że nie... Pojemność jest, więc nie jednego Androta może sobie zjeść.
Szczały, szczały.
Bo, bo, bo możemy podejść. Możemy podejść.
No go.
Agresywnie. Cześć, ognisty.
Te plecy chyba mamy czyste, nie?
O, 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 przed nami. Centralnie przed nami.
Za plecami nikogo nie mamy.
Chyba nie. O, tu mam. Ludzie są z prawej strony.
Na blisko, daleko?
Na bardzo bliziutko.
Zbity, zbity.
Leci granat odłamkowy.
Dobra, jeden pobijany.
Drugi zbity.
Dobra, dwóch pobijanych. Lecimy, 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 lecimy. Leżą.
Ale to było dobre. Wybiliśmy cały oddział. Tak to się robi.
O!
Przeładowuję.
Aktywowana. Muszę się uleczyć.
Częstujcie się. Stawiam osłonę. Będzie dobrze. Muszę trochę podładować osłonę.
Ładuje się.
O, z lewej. Trzeba się cofnąć, trzeba się cofnąć, kurde. Lecimy, lecimy, le... Brońcie mnie, brońcie mnie, brońcie mnie, proszę, proszę. Kurwa! Mać.
Zauważyli mnie.
Rzuć Roberta.
Aj.
A, kurwa.
Jak nam high ground już zrobili, to był błąd.
Mm.
To było... Czy tam jeszcze ktoś?